Arkadiusz Kędziora, Sporty Walki kropka org, ze mną Michał Oleksiejczuk. Witam Cię serdecznie, gratuluję wygranej.
No dziękuję bardzo, wszystkich serdecznie chciałbym pozdrowić i witam Was.
Na początku zapytam, jak się czujesz, jak oko, bo nie powiem, groźnie wygląda.
No czy tak, no czuję się dobrze, no właśnie to oko, to mnie trochę martwi, ale mam nadzieję, że nie jest tam uszkodzone, tylko bo widzę normalnie teraz, wiadomo, tam w pierwszej rundzie już było zamknięte, nie widziałem praktycznie nic, ale myślę, że to jest tylko tam jakiś krwiak, pojedziemy do lekarza, może coś tam pomoże i regeneracja i myślę, że będzie dobrze.
I jeśli, jeśli oglądaliśmy walkę, widzieliśmy, że z naszej perspektywy wydawało się, że w pełni ją kontrolujesz. Jak to wyglądało z Twojej perspektywy?
Znaczy tak, czułem się świetnie, czułem taki luz, to w sumie z czego też, nie wiem, tam może jeszcze nie jestem znany jakiejś tam szerszej publiczności, ale mam to coś, że potrafię luźno boksować, to jest też zasługa wielu osób, też trenera Adama Jabłońskiego, szkoleniowca Michała Cieślaka, który też mi bardzo, bardzo dużo pomógł pod kątem bokserskim. W tej płaszczyźnie się odnajduję, no i tak, nie czułem jakiegoś tam zagrożenia tam w trzeciej rundzie, może też niepotrzebnie troszeczkę odpuściłem pod koniec. Starałem się już przytrzymać, też może przez to oko, może nie, nie mam pojęcia. On też był twardym zawodnikiem i par. Także co, starałem się nie panikować z tym okiem, zamykałem to właśnie prawe oko, żeby cały czas widzieć na lewe, bo mi się rozmazywał obraz. No i co, i się udało to dowieść do końca.
Wojtek chciał Cię wciągnąć w parter, nie, nie dałeś się. Czy taka była taktyka? Przewidywałeś tak ze sztabem, że tak to właśnie będzie wyglądało?
Tak, tak, tutaj z moim trenerem <clears throat> i z innymi osobami, między innymi też z Damianem Grabowskim, którego pozdrawiam i mu serdecznie dziękuję. Zrobiliśmy taką taktykę, właśnie przygotowaliśmy taką taktykę, żeby robić swoją grę, żeby się nie, nie wdawać w jakieś tam gierki parterowe. M M A to nie jest też jiu-jitsu, chociaż wielkie, wielkie słowa uznania dla Wojtka, bo też pokazał serce do walki. I co? I właśnie taka taktyka była, żeby boksować, boksować, tam tych kopnięć mniej, jeszcze kolana i nie dawać się wciągać w te parterowe gry. Wiadomo, że można wpaść nawet w ostatnich chwilach gdzieś w tę w tę jakąś tam dźwignię. Także starałem się zyskać na czasie, okopywać sobie tam, bawić się tym luźno i, i dowieść to do końca.
Walczysz również w T F L. Za tydzień miała odbyć się twoja walka, została odwołana, ciśnienie zeszło?
Znaczy tak, no jeśli by zeszła opuchlizna z oka, to bym na pewno zawalczył, bo, bo taki był plan i ja byłem przygotowany na to mentalnie, żeby pocisnąć jeszcze tą drugą walkę. No Krzysiek się niestety wycofał. Może to i lepiej, może nie, teraz już tam nie, nie będę tego rozpatrywał. Czy ciśnienie zeszło? Na pewno zeszło, bo, no bo był też, nie powiem, wiadomo, jak u każdego zawodnika jakiś tam stres, chociaż starałem się zabijać go w głowie i nie myśleć o tym. No ale zeszło, teraz co? Teraz tydzień, może dwa takiego odpoczynku, a potem wracam i, i poprawiam te błędy, które na przykład dzisiaj popełniłem, nie?
Jeśli chodzi o twoje dalsze plany, y, chciałbyś walczyć bardziej w Fenie, bardziej y, na T F L, czy i tu, i tu?
Znaczy tak, no tutaj dziękuję też Pawłowi Jóźwiakowi, że, że się zgodził w ogóle, że mam dobry kontrakt, tak? Na przykład nie mam walki na Fenie, mogę walczyć na T F L, także to jest super. Wiadomo, że Fen jest organizacją, to się nie ma co oszukiwać, bardziej prestiżową, znaną, chociaż T F L też ja wiele zawdzięczam, bo Jacek Sarna pokierował, można powiedzieć, że moją karierą naprawdę mądrze. Naprawdę mądrze, dziękuję mu za to też serdecznie. Wiadomo, że chciałbym się bić na Fenie, zyskiwać coraz większą popularność i być sobą, i być tym, kim jestem teraz, nie zmieniać się. I, no i chciałbym dalej też walczyć na Fenie. Mam nadzieję, że, że dalej tam dadzą mi szansę, żebym walczył, tak.
To wszystko z mojej strony. Chciałbyś na koniec komuś podziękować?
No tak, chciałbym przede wszystkim podziękować moim sponsorom. Tu ciężko jest wymienić mi wszystkich, bo jest ich naprawdę dużo i no i przepraszam was, bo, bo nie chcę nikogo pominąć, ale dziękuję wam serdecznie, bo dołożyliście naprawdę ogromny, ogromny wkład mieliście w to zwycięstwo. Dziękuję moim rodzicom, dziewczynie, narzeczonej, bo, bo oni są zawsze ze mną, mojemu bratu, który też tak, tak walczy, trenerowi. No i co? I mam nadzieję, że się niedługo zobaczymy i, i mam nadzieję, że wam się wszystkim podobała walka i serdecznie was pozdrawiam.
W takim razie ja dziękuję, gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję.